Proszę Państwa, odwiedziłem panią Stasię jeszcze raz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się stało przez te ostatnie 2 tygodnie?
Po prostu wszystkiego nie mogłam pokazać. Co mam jeszcze?
No właśnie.
Szydełkowe, okrągle i iglicową mam okrągłą serwetę. I po prostu chcę jeszcze przekazać ludziom, może ktoś jeszcze zainteresuje się, ktoś będzie szydełkiem robić.
Obrus, tak?
Obrus, tak, okrągły.
Na stolik mniejszy, a tu, proszę Państwa, na większy. Pani Stasiu, fajne te krynki.
A tu na taki też okrągły, duży stół. Proszę bardzo. Piękny obrus. Z internetu ściągnęłam.
Wzór, tak?
Mhm.
O, super.
Już można?
Mhm.
A tu iglicowy, okrągły obrus, też piękny obrus iglicowy.
Mhm.
A tu taki nie, to taka serwetka kwadratowa. O, może być na okrągły, może być na len, obrobiony len.
Obrobiony len.
A tu bieżniczek taki. O. Super.
Tak.
Tak?
Pani Stasiu, słyszałam, że jedna pani zadzwoniła do pani z Niemiec
Tak. Ale
i mówi, że taki dokładnie obrus, co u pani jak na stole.
jak na stole, tak. Mhm. Tak.
A propos ostatniego tygodnia czy dwóch, to duże było zainteresowanie?
Było zainteresowanie, było, tylko że ja mam dwie ręce, a nie cztery.
I to się zmieniło? Nawet panie ludzie rozpoznają, jak pani wychodzi z kościoła.
To znaczy, tak. No i chwalą, mówią, że dobrze, że pięknie. Że pięknie. Ja bardzo cieszę się. Pan Paweł jest super chłopak. Kochane dziecko jest, bo rówieśnik moich dziewczyn. I kochany jest taki chłopak.
Nie, pani nie przesadza w szkole, jestem nauczycielem. Ja to wytnę w ogóle, żeby nikt tego nie wiedział, bo ja nie robię tego dla pochwał ani dla pieniędzy, tylko po prostu ja uwielbiam nasz region, no, to tu, gdzie ja mieszkam.
No chyba wszystko, Pawełku.
Chyba wszystko pokazane te nowe.
Tak, to już ten obrus też pokazany był. I te jakich Bieżniki, wszystko pokazane było.
Pani Stasia i jaśki zrobi, i obrusy zrobi.
Tak, Jaśki wczoraj pani kupiła, z Łodzi przyjechali.
A wie pani Stasia, że ludzie pisali, żebym ja pokazał warsztaty takie. Ja mówię, że to tak przez internet się nie da. A tego się nauczyć to nie tak łatwo.
To jest taka żmudna praca i to trzeba to lubić, trzeba cierpliwości, bo iglicowa robota szydełkiem to jak pomylisz się, to raz i rozpuścisz i już. A to trzeba albo obcinać, albo no w ogóle, bo to węzeł jak zawiąże się, to już klapa. Umarł w butach, na boso pochowali.
No to prawda. Też ktoś pisał, że to tak łatwo, nie? Łatwo robić, wystarczy tam filmiki są.
Nie, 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 nie.
Ja mówię, no nie, no nie tak łatwo. A jeżeli tak łatwo, to no to gratulacje, no.
Tak.
Może komuś to łatwe jest, no. Też były panie, już w średnim wieku, można powiedzieć, i jakoś nie potrafiły się nauczyć, nie?
Nie. To znaczy, kilka to od razu powiedziało, że to nie dla mnie, bo to jest marudna praca, to nie dla mnie. No to nie, no to co? To jest tak, że ja tyle lat robię i to nieraz pomylę się.